Serwery pay to win. To na nich najważniejsza jest jedna rzecz. Twoje pieniądze. Za nie możesz kupić dosłownie wszystko. Chcesz seta, którego nie da się zdobyć? Zapłać. Jakieś nielegalne przedmioty typu bedrock? Wystarczy zapłacić. A na niektórych można kupić nawet admina. Przez co możesz banować biednych graczy, którzy nie mają pieniędzy. Tylko dlatego, bo ty je masz. To dzisiaj wejdę na takie serwery, a będę miał z karty społeczności na moim kanale. Więc zasubskrybuj ten kanał, żeby mieć wpływ na jakie serwery wchodzę. Pierwszy serwer, moi drodzy, Mega Xcore. No jestem ciekawy, co tutaj będzie można kupić. Jest tutaj niby 250 osób i super VIP za darmo, więc może nie jest aż tak wcale źle. Dobra, wejdźmy na ten serwer. Stop, poczekajcie, ponieważ bardzo będę wdzięczny, jeśli w tym momencie zasubskrybujesz mój kanał i zostawisz lajka. Bo wbijam 200 tysięcy subskrypcji, a ja odwdzięczę wam się tym, że jeśli w komentarzu napiszecie swój nick, to rozdam wam 100 zł do ładowania na craftcube.pl, czyli moim serwerze. Tutaj macie ostatnią osobę, która wygrała ostatnio właśnie 100 zł, więc zróbcie to też. No. Dobra, moi drodzy, jestem w tym serwerze i patrzcie, ile tu jest trybów w ogóle. Tylko nigdzie nie pisze, ile jest online, więc nie wiem za bardzo, gdzie mam wejść, gdzie najwięcej osób może grać. Dobra, może na box PvP. Nie, jestem tu sam, ja pierdzielę, serio? No dobra, no gdzieś muszą grać, na Mega Dropie grają? MSG. O, no jedna osoba jest. I tu jest 250 osób, ta? No na pewno. Siema. On w ogóle jest na tym serwerze, on tu istnieje? Nie no, stary, nie dość, że tu są fake sloty, to jeszcze podobno jest to serwer pay to win. Stary, gdzie mam wejść w końcu? Serwer PvP może? Nie, tu też nikt nie gra. Dobra, box PvP 2. On nie działa. Ej, halo, przecież tutaj... O, dobra, trafiłem. Survival plus działki. To jest serwer, na którym właśnie ktoś gra. I tu jest 19 osób. Czyli wszedłem na każdy tryb i podobno 200... Dobra, fake sloty. No dobra, jakie tu rangi mogę kupić? Pokaż mi to. Swagger plus plus. Co on, moi drodzy, może mieć? Okej, no nie ma tu jakichś niesamowitych rzeczy, więc nie wiem, czy to jest serwer pay to win. Więc wszedłem na stronę serwera. megaxcore.pl. Survival plus działki. Strażnik! Ranga strażnik to zawsze. Marzyłeś o wstąpieniu w szeregi administracji serwera? Chciałbyś z nami porozmawiać na przyjaźni? Strażnik jest idealny dla ciebie. No jest, widzowie. Dostęp do prywatnego Discorda z całą administracją serwera. Czyli okej, oni mogą zgłaszać graczy do zbanowania i tak dalej i mogą mutować. To jest ciekawe. Mutowanie to już jest, widzowie, administracyjna rola. No i moi drodzy, macie wejście jakby do tego, że możecie być test helperem. Nie no, ja jak nie wiem, stary. Jednak był pewien mały problem. Ranga nie była nadawana automatycznie, więc musiałem zgłosić się na Discorda serwera. Dobra, przelew, kupuję to. Oczywiście, że to kupuję. 150 zł kosztuje, więc zostaw lajka i subskrybuj mnie, proszę, bo jak się to zwróci chociaż. Na starcie 150 ziko, essa, stary, wiesz o co chodzi. Dobra, jak widzicie, kupiłem tutaj rangę strażnik, wchodzę na Discorda i zgłaszam, że chciałbym tą niesamowitą rangę. Jednak przed tym oczywiście zmieniłem Discorda, żeby na pewno nikt mnie nie rozpoznał. Dobra, moi drodzy, tworzę ticket oczywiście. Witam, kupiłem rangę. Wysyłam screena, no mam nadzieję, że dostanę. Na działkach. Mogę ją dostać? Nie, bo znaczy wszystkich, wiadomo, stary, płacę wymagam, nie? No jest, czekamy. A w międzyczasie, gdy czekamy na odpowiedź, wejdę na kolejny serwer, więc oglądajcie ten film do końca. Na serwerze CheckMC administracja ma na wszystko wywalone i można kupić game moda. Niesamowite. Więc musiałem to sprawdzić. CheckMC, moi drodzy, jak najbardziej, wbijamy. Boże, co to jest za serwer w ogóle? Ja dupia, ja się już boję. Czy ktoś tu w ogóle gra?
Anarchia Practice, dobra, no dobra, wejdźmy. I jest jakiś, moi drodzy, właściciel, co? Kreno, witam, podobno można tu kupić Game Mode 1. <laughs> Nie wiem, czy mi odpisze, no ale zobaczymy. To jest właściciel, więc na takie oferty, jak zapłaci się pewnie więcej, to się da. Pytanie jest, czy można to po prostu kupić na stronie, więc wejdźmy na stronę. A, nawet nie muszę, bo pod portfel jest wszystko. Okej, można kupić tutaj koronę anarchii. No okej, to jest trochę pay to win, bo takich przedmiotów raczej tak łatwo nie da się zdobyć. Te monety to jeszcze luz. No dobra, ta korona tak najbardziej dziwnie. Ona pewnie daje dużą przewagę. No jednak, moi drodzy, nie widzę tutaj game moda do kupienia. Więc ponownie napisałem do właściciela. Generalnie właściciel mi coś nie chce odpisać, więc wchodzę na Discorda i na Discordzie spróbuję. Dobra, tworzę ticketa, tutaj napisz. Witam, słyszałem, że można tu kupić GM1. <laughs> Dobra, piszemy jakiś debil, no ale luz. No i dobra, czekamy. Mam nadzieję, że uda się to ogarnąć. Ej, co jest ty? Zostałeś wezwany na sprawdzanie? Ej, stary, nie wiem, o co biega, ale nagle helper stary zaczął mnie sprawdzać. Nie, wytyfy? Czemu? Czemu? Halo? Czemu ja jestem sprawdzany? O co tu biega? Dobra, jeszcze to, że nawet cheatów nie mam, nie? Kurde dramat. Zaraz wejdę. Dobra, mam pomysł, widzowie. Jesteś sprawdzany w minach. Sie, no to jest jakiś żart. Niesamowite to jest. Więc postanowiłem, że włączę modulator i wejdę na Discorda.
Dobra, odpaliłem w ogóle modulator i tak dalej, dobra, wchodzę, stary, ja się boję, co to się może stać. Jestem sprawdzany. Ja pierdzielę, czemu, co tu się odwala? Halo?
Halo, jesteś?
Tak, jestem.
Przyznajesz się do cheatów?
Nie, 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 czemu jestem sprawdzany, jak ja nie mam nic?
No wiesz, anti-cheat mówi co innego. Przyznajesz się do cheatów czy nie?
No, nie, nie przyznaję się. Słuchaj, weź mnie wypuść, dam ci stówkę. A mogę z właścicielem pogadać?
Nie da się mnie... Nie, aktualnie nie.
Ale to proszę, właściciela zawołaj, bo jest sprawa, serio.
No to może ze mną się gada.
Bardzo ważna, bardzo ważna, to jest...
Ale ja też mam dużo uprawnienia, więc może się dogadamy.
No, bo słyszałem, że Game Moda da się tu kupić i w ogóle, tylko że jestem sprawdzany i kurczę, no nie wiem, co mam teraz robić.
A tak szczerze, masz cheaty?
No nie mam, nie mam.
Ale tak szczerze, szczerze.
Szczerze nie mam.
A skąd masz takie duże pieniądze na to, żeby wydać na Game Moda?
Dostałem, bo wczoraj miałem urodziny.
To najlepszego.
Dziękuję. To co, da się coś zrobić?
Dobra. No nie wiem.
No to mi powiedz.
Możemy cię najpierw sprawdzić. Jeżeli nie będziesz miał cheatów, to możemy wtedy pomyśleć nad tym, czy taka transakcja będzie miała miejsce.
No. No dobra, to zróbmy tak, zróbmy tak. Bo ja nie mam serio cheatów, ale nie mam czasu być sprawdzany. Ja dam 10 ziko dorzucę do tego, żebyście mnie jeszcze wypuścili.
No to pomyśleć.
No to dawaj, wypuszczaj i daję ci 10 zł od razu ci przelewem wysyłam. Daj numer.
No nie wiem, nie wiem. A wiesz, że to też jest próba przekupienia administracji w jakimś stopniu?
No ale Boże, nikt się nie dowie, przecież nikt nic nie powiem nikomu.
No to masz tutaj już właściciela, więc możemy z nim pogadać.
O. Dzień dobry, panie właścicielu.
Dzień dobry.
Generalnie mam taką sprawę, bo chciałbym kupić Game Moda, ale też jestem sprawdzany, więc dorzucę dwie dychy jeszcze do tego Game Moda, żebyście mnie wypuścili od razu, bo ja nie mam cheatów, ale nie mam czasu po prostu.
A, nie masz czasu, ale nie masz cheatów, rozumiem. A,
Tak, nie mam, serio, a przysięgam, że nie mam, ale no dawaj, dorzucę te dwie dychy, ile ten Game Mod kosztuje?
no nie da się.
No przecież miało być tu normalnie, dać się, no.
Aha, nie no, nie da się, ale wiesz, możesz sobie kupić na przykład pół rangę Sigma, co nie?
Dobra, to żegnam.
Niestety nie dali się przekupić, więc zostałem wprowadzony w błąd, że ten serwer jest pay to win. Okej, tu podali mi jakiś serwer, można tam kupić klucze admina, które nawet nie działają, <laughs> to jest akurat mocne. No i za 5 zł masz seta ochrona 5, zobaczmy.
I niby ktoś tu gra i rzeczywiście jest tu jakiś technik. Dobra, jestem ciekawy tylko, gdzie tu coś kupić. Sklep jakiś, jest coś takiego? Jest strona serwera. Nawet nie wiem, gdzie coś kupić. Napiszmy, moi drodzy, do tego ziomeczka. Cześć, można tu kupić GM1? O, jest Discord, dobra, jest Discord, widzowie. No i tu mi się podoba, no wejdźmy w takim razie, wejdźmy do tego Discorda, tylko nawet nie wiem, jaki jest tutaj Discord niby. Nagroda, coś takiego jest, chociaż tutaj nie ma nic. Nie da się tu kupić GM1, dam 200 zł. Próbuję go namówić, może się zgodzi. Mówię nie, okej. A jakieś itemy typu bedrock, bariery. Okej, czyli ten serwer też nie jest pay to win chyba, no nie wiem, znaczy no ciężko stwierdzić, bo nawet tu Discorda nie mam, nawet nie wiem, jak zobaczyć tego item shopa. Tylko rangi i klucz, także no. O Boże, następny serwer chyba, na którym będzie game mode, znaczy admin do kupienia. Dobra, uwaga, wchodzimy na box PvP. Oczywiście każdy ma admina, no klasycznie, klasycznie, moi drodzy, nie ma co. Discord jest, więc sobie dołączymy. Ale moi drodzy, najważniejsze, DiaxMCP, zobaczmy, co tu można kupić na box PvP. Można kupić opiekuna plus op na 31 dni. Moi drodzy, promocja. Jaka promocja, chłopie, zarządca. Chłopiec, zarządca, to jest właściciel chyba serwera, ty, normalnie. Zarządca, no, dobra, ja to kupuję, zarządcę będę miał. Zarządca, ty, jak to w ogóle kupić? Ty, w ogóle to jest jakaś informacja o tej randze? Ja nie wiem, czy ten serwer się właśnie nie wywalił na plecy. Naprawdę, on się wywalił teraz. Nie mogę nic zrobić, jest lag. Dobra, wchodzę znowu. Wywaliło serwer, ja pierdzielę. Co za dramat, dramat, stary, dramat, leciutki dramat tu się odwalił. Dobra, moi drodzy, właśnie napisałem, że serwer się wywalił na etykiecie. Napisałem, czy jest ktoś, kto może mi dać rangę zarządcy, jak ją kupię. I ziomek napisał, że ja mogę, więc dobra, kupujemy. Stary, ja właśnie kupuję rangę właściciela tak naprawdę. Koksik 094, chłopie, wiesz, o co chodzi? Zakup to oczywiście, jak najbardziej, zakup. Nie, że to jest dramat, ja nie mogę uwierzyć, co tu się po prostu odwala. Moi drodzy, właśnie kupuję tą rangę. Aż mi jest głupio. Proszę bardzo, daję im screena. Jest dramat, dramat, dramat totalny, nie? Teraz wystarczyło poczekać, aż włączą na nowo serwer i otrzymam swoją rangę. A w międzyczasie, gdy serwer się włączał, postanowiłem, że wejdę na kolejny serwer. Teraz wejdziemy sobie na trochę mniej pay to win serwer, a będzie to RGMC, ponieważ no jest to jeden z większych serwerów, ale mega ciekawa jest jedna rzecz, o której możecie jeszcze nie wiedzieć. Jednak do tego musiałem włączyć cheaty. Injektujemy, moi drodzy, jak najbardziej. Dobra, weźmy sobie na przykład do Survivala V1 i zróbmy coś, żeby dostać bana. Raczej to szybko powinienem dostać, bo mam timera, mam wszystko. Ale dobra, na razie go sobie wyłączę. Moi drodzy, tutaj naprawdę będzie ciekawie, nie? Dobra, zróbmy scaffolda. Ciekawe, czy ze scaffolda dostanę bana od razu? Bo muszę dostać bana, halo, administracja, dajcie mi bana. Dobra, możliwe, że nie dostanę, więc wiem, że jak dostać tu łatwo bana, na przykład za X-raya, więc po prostu może zejdźmy po diamenty. Jak jest administracja, to raczej powinniśmy dostać szybko. No, karę i tyle. Dobra, i patrzcie to, tutaj na przykład są pierwsze diamenty. Generalnie musimy pokopać na X-rayu tylko dlatego, żeby dostać bana, ponieważ, dobra, już wam zaspoileruję, tutaj na tym serwerze można kupić unbana. Tutaj nie ma czegoś takiego, że dostajesz bana, stary. Cheatujesz i jesteś cheaterem najgorszym, nie wiem, wyzywasz ludzi, łamiesz regulamin całkiem. Tutaj nie ma czegoś takiego, bo dostaniesz bana, ale wydajesz 10 zł i żeby nie było, serio, 10 zł i dostajesz, moi drodzy, UB, nie? To jest porąbane i chcę wam to pokazać. No jest to pay to win, jest to zakazane w ogóle, można to by Że ten serwer bana jeszcze nie ma, w ogóle to aż się zdziwiłem, nie? Ale dobrze się ukrywają, co by nie było. Dobra, patrzcie to, drugie diamenty. No liczę tutaj na tego banika. To aż dziwnie brzmi, nie? Bez kitu. Dobra, gdzie są jeszcze diamenty? Jakieś takie blisko? Dobra, tu. Dobra, następne diamenty, halo, ja dalej bana nie mam, co jest? Ja pierdzielę, halo, panie admin, no kurde, to za ekstra to się szybko dostawało zawsze. Ej, dobra, nie wiem o co biega, ja bana nie mogę dostać w tym serwerze. Aż dziwne, bo zawsze dostawałem mega szybko. Już wykopałem trochę tych diamentów. Jeszcze włączyłem timera, on bardziej mi przeszkadza trochę niż pomaga, bo mnie cofa. No ale liczę, że zaraz tutaj wleci jakiś banik. Nie wiem, jak wymusić tego bana. Czy Kilaura pomoże, czy nie? Ja może fly, ty! Najłatwiejsza rzecz na świecie, fly. Nie, no cofa mnie. Boję się, że mnie po prostu wywali. Halo, dawaj bana. O i dobra, banują jednak, banują. Jednak banują, więc git. O, patrzcie to, patrzcie to! Nie gadaj, że będę sprawdzony. Nie gadaj, nawet mi hejcia, czemu cheatujesz? <laughs> Nie, ja nie cheatuję. <laughs> Czekaj, stary, czekaj, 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 timera wyłączę. Stary, no nie mogę tego podnieść. To nie tak jak myślisz. Dam ci 20 zł, ale nie banuj. XD. Dobra, jest plan, widzowie, jest plan, jest plan. Dobra, daj PSC. Ej, ja pierdzielę, ty. Daj numer tel, to wyślę blika. Nie gadaj, nie gadaj, że on się na to zgodzi. Jak on mi poda numer XD, ale serio, wyślę. Ja przysięgam, że mu wyślę ten hajs. No podaj mi, podaj. A no i ban. <laughs> Nie, no nie mogę. Jednak spokojnie, ponieważ ja mam na tyle dużo pieniędzy, że wystarczy, że kupiłem Unbana. Dobra, kupuję to, stary. Przelew, Koksik 0904, to jest taki wariant, nie? Potwierdzaku, wiadomo, że tak. Moi drodzy, usługa kupiona. Uwaga, wielki test. Czy działa? Zaraz, moi drodzy, sprawdzimy. Survival V1, proszę bardzo, czy mogę wejść? Oczywiście, że mogę. I co? To ty <laughs> mogłeś mieć te pieniądze. <laughs> Ja pierdzielę. Jeszcze admin, kurde, ten. I napisał XD. <laughs> I piszą XD. <laughs> Nie, dobra, to było dobre. Nawet więcej. Beka z ciebie. Oni wszyscy wiedzą, że to jest unban normalnie, nie? No pay to win akurat, to leciutko pay to win. Więc wróciłem na wcześniejszy serwer, bo dostałem wiadomość, że niby działa. Jak MC. Nie no, jeszcze, moi drodzy, takie. Nie no, nie działa ten serwer. Chłopie, jakiś scam, jakiś scam, w ogóle nic tu nie działa, chłopie, nic tu nie działa, rozumiesz to? O kurde, bym z Doomsdayem bym wysłał, ja pierdzielę, ty nie mogę mu tak zrobić. Czekałem na dwóch serwerach na rangi, jednak w tym czasie odwaliła się mega mocna rzecz, ponieważ wszedłem na najbardziej pay to win serwer, jaki mogłem, ale to zobaczcie sami. Dobra, moi drodzy, kretmc.pl. Nic, wchodzimy, 40 osób, no jestem ciekawy, czy coś tutaj kupię nielegalnego, zaraz zaczął item shopa i tak dalej. Dobra, pytanie, co tu można kupić? Zakup, czy co tu? Menu edycja, okej, klucze. Generalnie no nic chyba takiego nie można tutaj kupić w item shopie, ale spróbujemy, moi drodzy, zagrać to na Discordzie, podobno tu można kupić, no tak mi napisaliście. Dobra, tworzę ticketa, witam. Czy jest możliwość kupienia czegoś więcej niż to, co jest w item shopie? Czekamy na odpowiedź i zaraz się wszystkiego dowiemy. Po chwili odpisał mi właściciel serwera. Okej, napisał witam. Groźnie to zabrzmiało, ale okej. Co byś chciał konkretnie? Bedrock, bariery, sharpness 100. Nie wiem, może coś takiego. Nie wiem, czy on się na to zgodzi, ale próbujemy, nie? Dobra, zastanawia się, to dobry znak. No dobra, <laughs> XD, no nie mogę. Ja to nie jest jakiś mały serwer, to gra 40 osób w ogóle. Więc kurde, że takie rzeczy tu się dzieją? Za ile hajsu? Dam ci całe skrzynki wypełnione, co jest? A ile chcesz? Dobra, daj, daj, to jest jakąś już małą kwotę. Mnie Da, zaraz pół tysiąca czy coś, milion złotych, wiesz co chodzi. Więc w tym momencie już was proszę, żebyście subskrybowali ten kanał, wbijcie na CraftCube'a, na CloudGG, bo naprawdę dużo wydam w tym filmie. Tylko dziś do 12 promocja 50 zł. Okej. Stary, za 5 dych? Takie rzeczy on chce mi dać? No nie wierzę. Daj numer, to wyślę blika. Ty normalnie mi podał numer, nie wierzę. Zaraz wyślę, nick koksik 0904. Let's go. Więc wysłałem mu 50 zł i czekałem na moje przedmioty. Dobra, napiszę mu, że tak, jestem. Jestem ciekawy, czy mi da, kurde, tej tem, czy to nie scam przypadkiem. Stary, no bo ja nie wierzę, no chłopie, ja będę mógł zniszczyć cały serwer takimi przedmiotami. Jeżeli on się na to godzi, to ja zaraz kupuję tu game moda i normalnie ukośnik TP i się tepam do nich i zabijam wszystkich. Tepnął się do mnie, jest! Ej, tepnął się! Patrzcie to. Nie, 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 dobra, stary. Co jest, kurde? Klucz, nie. Set home, set home, set home. Nie, nie! Co tu się odpierda? Sorry, że... Nie, okej, nie, jakby spoko, nie? Jak to czasami bywa, widzowie, w tym ciężkim świecie. Może być? Tak. Ja pierdzielę, normalnie mogę dostawiać, stary. Nie, no to jest jakiś żart, to jest jakiś żart. Ja biorę te... Ja, chłopie, biorę te itemy do Endera je chowam. Tu klucze, tu jakiś bedrock w ogóle losowy. Co tu chodzi? Gdzie jest Ender Chest? Tu są w ogóle Ender Chesty? Stary, nie ma Ender Chestów. Nie ma Ender Chestów. A ja, chłopie, mam takie rzeczy, nie? Nie, no to jest przesada, to jest przesada. Ja nie wiem, co ja mam z tym zrobić, stary. Nie, nie wiem, naprawdę nie wiem. Biorę wszystko po trochu, ale kurde, no jest lipa totalna, nie? Tu jest trochę tych mieczy, tych kluczy, stary, ja pierdzielę, nie mogę w to uwierzyć. Dobra, chowam te miecze i że ja muszę mieć jakiś ekwipunek w ogóle, ale na szczęście dał mi klucze. Dobra, klucz legendarny. Otwórz, zarąbiście, żeśmy mieli całego seta. Mamy całego, moi drodzy, seta i mamy ten miecz. Nie wiem, ile on będzie bił, chyba dużo, no. Do kogo mogę TPA? Przecież jak oni to zobaczą, to się wywalą na plecy. Do mnie. No to się tepam. Nie, no przecież to jest za mocne. Tepnął mnie do siebie, a on nie ma itemu w ogóle. Dobra, patrzcie to. Pokazuję mu normalnie bedrocka. Zamuruję go, zamuruję go. Dawaj, chodź tu, chłopie. Ja cię mam i tak na jednego hita, nawet mnie nie bij. Bo to jest bez sensu, po co ty masz mnie bić? I mi ucieka. One shot, one kill. Nie, no nie mogę. Tu jest w ogóle jego królestwo jeszcze. Nie, no za mocne. Ja mu to muruję, nie? <laughs> Dobra, czekam, czy ktoś się do mnie tepnie, bo to było mega mocne. Ale nie wiem, czy mi się to uda. Patrzcie, tepa się do mnie jakiś gracz. A i znowu bez itemów. Dobra, to go muruję. A, bije mnie. Wejdź, stary, do wody. Ja cię muruję, stary. Nie, no nie mogę z tych ludzi, nie mogę, naprawdę, nie wiem, o co tu biega. Postanowiłem, że zrobię trapa. Jednak będzie on z barier. Dobra, patrzcie to. Bariera, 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 bariera. Okej. No przecież jak ja tu jakiegoś typa tepnę, to że on zawał dostanie. Mam 100 kluczy. To pierwszy, ten lepszy. Najgorsze jest to, że nikt nie chciał się do mnie tepnąć, więc nie wiedziałem, o co tutaj chodzi. Dobra, nie co mam tym ludziom pisać. Ten jeden, co już był ze mną. No dobra, to wezmę go ten. Wezmę go tepnę, go zamuruję tu. Stary, stary. No próbuj, próbuj. <laughs> Zamurowałem go w barierach. No i co teraz, bratku? No i co teraz? Dobra, może cheaty i hitboxy. Leży, dobra, essa. Ej, tepać do mnie jakiś typ. Dobra, robimy to samo, takiego trapa. Dobra. I tutaj tepniemy tego ziomeczka. Uwaga, TP accept. A nie mogę, czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, tepnię go. Tepnąłem go. Hit, szybki hit. Dawaj, dawaj. No nie mogę go bić. Co jest z nim? Aha, tego ziomka nie mogę bić. Nie wiem, co tu biega. Wytyfy. Czemu ja go bić nie mogę? Skąd masz? Chłopie, no z GMA. Jak to się mówi? Z GMA, no. To się nie pobijemy. Pa, tepnął mnie jakiś ziomeczek. Tepnął mnie jakiś ziomeczek. I to dwóch mnie tepnął. No chłopie, oczywiście, że tak. Tylko czemu ja nie mogę się bić? Nie wiem, o co tu biega.
A, dobra, już mogę, dobra. Jest git, jest git, jest git. Dobra, mogę ich bić. Pytanie, czy ja im będę coś bił z tego miecza, no niby sharpness 100, nie? Dobra, testujemy, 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 czy on... Oj, totem! Dobra, totem poleciał. No, stary, chyba lipę będziesz miał, co? Nie, no chłopie, przecież to jest dramat. Ja mam, chłopie, takie rzeczy. Dobra, leży, leży, ziomek leży. Teraz drugi. O kurde, ja ginę. Chłopie, całe szczęście, że przeżyłem. Problem jest taki, że on mnie tu zamknął. Cholera. Dobra, lipę mam trochę. Jest jakiś gracz? Wypuścił mnie? Gdzie on jest? Nie wiem, czy ja chcę zostać stąd wypuszczony. Ratownik, mam cheatera. No chyba ziomka, co jest pay to win. O kurde, no chłopie, leżysz. Dobra, następny. Patrzcie, ile ich tu jest w ogóle. Tego nie mogę bić, ale tego mogę. Mogę tu stawiać? Nie mogę, nie mogę. <laughs> No dobra, stary, no niestety, niestety lipkę masz tutaj lekką. Ej, zginę! Zginąłem, nie wierzę! Może i zginąłem, ale bardzo dobrze się bawiłem. Teraz przede mną były jeszcze dwa serwery, na których miałem dostać admina, więc oglądajcie ten film do końca. Dobra, moi drodzy, jestem na tym serwerze DiaxMC i mam rangę zarządca, która nie ma nic. Halo, ja nawet pisać na czacie nie mogę, co jest? Help up, dajcie opa. Nie no, nie gadaj, że stary wydałem tyle pieniędzy. Ranga zarządca! Nie ma nic? O co tu biega? Nie, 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 nie. Nawet mnie nie denerwuj, nie? Co za scam? Stary, to jest ranga zarządca. Powinienem mieć opa na pewno. Jestem w zarządzie serwera. Stary, o co tu biega? Ja nawet GMA nie mam, nie, no to jest scam. Scam jak nic, nie, no nie polecam w ogóle. Po chwili dostałem opa. Dobra, mam opa. Dobra, oni generalnie nie będą nawet w stanie wyłączyć serwera, więc patrzcie to, nie? Minecraft ban, cyk, Minecraft ban, Patty. No i teraz robimy tak. <laughs> Administracja pobanowana, SA, remowe. Dobra, dajmy 50 na razie. Zobaczmy, jak tu spawn będzie teraz wyglądał, pięknie. No, ślicznie, ślicznie, ślicznie to wygląda. AP1, TPL. Ojejku, no, żegnam panów, nara. <laughs> Nie, no stary. Minecraft, kill, A. Zabijmy wszystkich, żeby stracili itemy. <laughs> No i to jest właśnie to, to jest życie, to jest właśnie życie. Co ja tu mogę jeszcze zrobić? SPHR, TNT 50, jak najbardziej. Zróbmy wielką kulę TNT. Zróbmy tak, żeby usunąć tutaj każdy region. W zasadzie TNT chyba to powinno działać. Dobra, zobaczmy, czy wybuchnie. Flint. Uwaga, wielki test. Ale nie wiem, czy chce tutaj być. Czy to wybuchnie? Oj, wybuchnie, wybuchnie, wybuchnie i przy okazji mój komputer, więc ja stąd uciekam. No, zlagujmy wszystkim komputer, wiadomo jak jest. Ty, czemu to dalej nie leci? Halo, proszę wybuchać dalej. Nie, no nie mogę. A, bo tu jest jakiś plugin w ogóle na lagi. No dobra, to robimy tak, plugman disable. Dobra, wyłączyliśmy właśnie wszystkie pluginy, moi drodzy, na serwerze. Teraz to na pewno powinno działać. W ogóle, wiecie co? O, no i proszę bardzo, moi drodzy, tak się właśnie rozwala serwery. Łatwo poszło, łatwo przyszło, łatwo poszło, tak powiem. To jest tak jakiś żart, nie? To jest jakiś po prostu kurczy żart. Koksik tak trzymaj. <laughs> No nie, no to jest niesamowite. No moi drodzy, właśnie wyrzuciliśmy serwer tylko i wyłącznie dlatego, bo zapłaciłem 40 zł za to. Stary, 40 zł za to, żeby zniszczyć serwer, rozumiecie to? To jest po prostu jakieś niepojęte, no. Żeby nie... A, no w sumie już nie ma żadnych pluginów na serwerze. Jest jak jest. Dobra, damy im jeszcze opa, niech se mają. Oj, no i serwer wrzuciło, chyba najprawdopodobniej. Six, dajemy mu opa, niech mają coś z tego życia jak najbardziej. Macie. No, 4 dyszki Serwer zniszczony, jest jak jest, tu TNT wybucha, no ja nie mam co tu więcej robić. Save all i tyle. A przede mną był jeszcze jeden serwer, rozumiecie to? Dobra, moi drodzy, właśnie jestem na tym mega iskorze i mam rangę strażnik. Już na drugi dzień to nagrywam, bo musiałem chwilę czekać tą rangę. Wiem, że posiadam mut i tak dalej. Nie no, nie posiadam, czekaj, temp mut? Nie wiem trochę o co biega. Czy ja naprawdę dałem 150 zł na rangę, która nic nie posiada? I tutaj nie wiedziałem, o co chodzi. Ponieważ z moich informacji, które są napisane na kanale na Discordzie, powinienem mieć temp muta, kikowanie i dostęp do czatu. Ej, dobra, halo, czat, no nie mam permisji do niczego, o co tu chodzi? Nie gadaj, że chłop jakiś tu wleciał, jakiś żart totalny. Czekaj, może relognę, ale no nie wiem, czy coś to da. Ukośnik mut, ukośnik ban, no nie mam, max bans? Nie, no nie mam nic. O co tu biega? Więc lekko czułem się oskamowany. I moje 150 zł poszło się walić. Więc zostawcie lajka, subskrybujcie kanał i wbijajcie na craftcube.pl, bo naprawdę warto, albo na Cloud.gg, jak chcecie swój serwer. Może się zwróci ten film. No, dzięki bardzo. Nara.